Okej, będzie druga część i tak dalej. Eee... Sandra? Wyjeżdżam na tydzień.
Ja też.
Gdzie?
A. No a ty gdzie?
Nie, nie mogę powiedzieć, bo to jest ta, tajny projekt Friza. Będziemy nagrywać. Wygram pieniądze dla nas.
Ja też.
Ty też tam jedziesz?
Nie. Jadę gdzie indziej.
Do kogo?
Nie mogę ci powiedzieć.
Ty jesteś z mafii, jak... Sandra jest z mafii, k***jcie ją.
To ty jesteś impostorem.
Sandra, ja ci, ja powiem tylko jedną rzecz. Powiem jedną, jedną rzecz. To ty jesteś impostorem i ty mi życie spier... Już, już ci to tłumaczę. Zanim ciebie poznałem, miałem kanał na YouTubie, a jak ciebie poznałem, to po chwili już nie miałem kanału. Moim zdaniem roz... się do pani Małgosi na mnie i, i mi kanał zamknęli.
Wiesz co, kto jak kto, ale to mi usunęli kanał przez ciebie, więc zamknij mordę.
Hmm.
Chodź, Zyniu. Chodź. Kurwa, kocie.
To, to, to nie było głupie ogólnie. To było mądre. Hmm. No. Na szybko mnie zrobiło, nie? <laughs> Ach, i tak, no, tak, no. Dobra, zmieńmy temat, zmieńmy temat, bo tu już nie ma co, kurwa, nic nie zostało, stary. Możemy nadal, kurwa, grzebać patykiem w tym gó... Ale no. No.